Zielona czy tradycyjna gospodarka? Znak zapytania. Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. I paneliści, którzy zostali zaproszeni do wzięcia udziału w tym panelu, to jest pan prezes Agencji Rozwoju Przemysłu, pan Paweł Kolczyński, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, pan Łukasz Kasztelowicz, prezes Zarządu Agencji Rozwoju Regionalnego Agroreg, pan Dariusz Jagieła i pan kierownik Działu Współpracy Gospodarczej i Przedsiębiorczości Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, pan Wojciech Wiejacki. Tytuł jest jaki jest. Zielona czy tradycyjna gospodarka. Wczoraj, nie ukrywam, robiłem wszystko, żeby Państwu przekazać, że ta gospodarka związana z węglem też może być zielona, choć czarna, ale wydaje mi się, że patrząc z perspektywy przedsiębiorców, pewnie też samorządowców, wszyscy czujemy taki dyskomfort, pewien nie wiemy, do czego to doprowadzi. I chciałem na początku zapytać, jak to wygląda z punktu widzenia Warszawy, bo mamy okazję gościć szefa ważnej agendy rządowej, to jest duża spółka, ale ważnej agendy rządowej, która wspiera różne przedsięwzięcia. I po pierwsze, czy nie widzi zagrożenia braku alternatyw dla paliw kopalnych, które mamy w Polsce, a dwa, czy jakie są prace prowadzone i jak to w ogóle obserwujemy, co widać z Warszawy, bo my mamy swoje może lokalne widzenie, a takiego z punktu widzenia helicopter view pewnie widać trochę inaczej i trochę więcej. Jakby Pan mógł nam troszkę przybliżyć tę sytuację.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie dziękuję za <clears throat> zaproszenie. To jest właśnie wskazanie, widok z Warszawy jest trochę nietrafiony. Ja od poniedziałku jestem na Dolnym Śląsku de facto, więc przemierzam kolejne miasta, miasteczka i uczestniczę w kolejnych spotkaniach i Dolny Śląsk z punktu widzenia Agencji Rozwoju Przemysłu jest jednym z ważniejszych regionów, którym się zajmujemy, to tak na wstępie, bo poza Podkarpaciem, gdzie mamy dwie strefy, gdzie dwie strefy mają swoje siedziby, no to Europark Kobierzyce pod Wrocławiem, no to też jest nasza mała perełka w koronie, o którą bardzo dbamy. Ale <clears throat> wracając do tematu naszej rozmowy i tego pytania, które zostało postawione, to powiem tak, tak jak nie ma w przemyśle ucieczki przed rewolucją przemysłu 4.0, tak nie ma ucieczki przed zieloną energią. <clears throat> Tak czy siak, niezależnie od tego, Jaka jest nasza aktualna sytuacja, jakie jest podejście. Ta rewolucja energetyczna, jak Państwo zresztą sami widzicie, ona zostanie w ten czy w inny sposób wymuszona na wszystkich krajach, szczególnie na krajach, które zaliczane są do krajów rozwijających czy rozwiniętych, bardziej precyzyjnie do krajów Unii Europejskiej. I musimy <clears throat> znaleźć tylko rozwiązanie, jak w tej sytuacji faktycznej, w której się znaleźliśmy, ten proces, tą rewolucję przeprowadzić w sposób najbardziej skuteczny, efektywny, najmniej negatywnie oddziałujący zarówno na zwykłych odbiorców energii elektrycznej, jak i przedsiębiorców. Ja <clears throat> powiem Państwu z punktu widzenia, i pewnie tutaj prezesi też strefy wałbrzyskiej pewnie też się z tym zgodzą, bo każdy inwestor, który przychodzi do Polski, duży inwestor, który chce ulokować inwestycje w naszym kraju, a duzi inwestorzy są zwykle przedstawicielami branży bardzo energochłonnej, oni pytają o dwie rzeczy. Czemu ta energia elektryczna w Polsce jest tak droga? No i to w oczywisty sposób wpływa na to konieczność uiszczania opłat związanych z emisją dwutlenku węgla. I drugie pytanie jest od nich, kiedy będą mogli w fabryce wykorzystać zieloną energię. I w tych Excelach, które gdzieś tam są w krajach azjatyckich, w Stanach Zjednoczonych czy w innych krajach przeliczane, ten koszt energii, koszt opłat, które z energią są związane, jest bardzo, bardzo istotnym elementem. Więc im szybciej tak naprawdę zapewnimy dla przedsiębiorców, dla inwestorów możliwość korzystania z jak największej ilości zielonej energii, tym większa jest szansa, że w tym procesie, który się w tej chwili dzieje, na pewno Państwo słyszeliście pojęcie nearshoringu, czyli skracania łańcuchów dostaw, przenoszenia tej produkcji z krajów dalekiej Azji do krajów europejskich po to, aby uniknąć tej sytuacji, która miała miejsce w COVID-zie, gdzie łańcuchy dostaw zostały przerwane. To bardzo mocno wpłynęło na zdolności produkcyjne przedsiębiorców zachodnioeuropejskich. Im szybciej właśnie do tej zielonej rewolucji dojdzie, tym łatwiej nam będzie również, moim zdaniem, konkurować. I pierwsze oznaki, moim zdaniem, takiej działalności się pojawiają. Jak Państwo wiecie, tutaj pan poseł Marcin Gwóźdź też uczestniczył w tym spotkaniu roboczym dotyczącym inicjatywy powołania Dolnośląskiej Doliny Wodorowej. Ja jestem na przykład zwolennikiem tego, aby rzeczywiście ta inicjatywa przekuła się w konkretne rozwiązania, żeby te środki na politykę wodorową generalnie w Polsce w ramach KPO jest przeznaczone około 900 milionów euro, żeby wykorzystać właśnie je na konkretne rozwiązania, spróbować implementować technologie, które są w Korei, w Stanach Zjednoczonych, w Japonii. Oczywiście pewnie w pierwszym kroku do postawienia instalacji jakichś próbnych, ale żeby docelowo właśnie rozwijać również tą zieloną rewolucję w powiązaniu czy w oparciu o wodór. Także patrząc z Warszawy, to spojrzenie jest no, takie, jak wyznaczają to kierunki tych decyzji czy polityk, które wynikają z polityki Unii Europejskiej, z tendencji, które są moim zdaniem już nie do odwrócenia i tylko od nas samych, od zdolności poszczególnych regionów będzie zależało, jak z tych szans, które z tym procesem się wiążą, skorzystamy.
Ja tylko tak ad vocem jeszcze tylko skomentuję, że te certyfikaty, które tak drożeją, bo wczorajsza aukcja skończyła się na 53 euro, a jeszcze rok temu certyfikat kosztował, nie wiem, 22, 23 euro za tonę emisji CO2, ale te fundusze zasilają polski rząd z tych aukcji. Także myślę, że 54 euro, tak?
54 euro.
Także jest ciekawe. Tak? Ale chciałem oczywiście, mam scenariusz tego panelu, ale już go odkładam, bo bardzo mi się spodobała odpowiedź pana prezesa i chciałem przejść teraz do pana Wojciecha Wiejackiego z pytaniem, czy w tych rynkach, na tych rynkach azjatyckich, takich dużych, bo Japonia wiemy, Korea pewnie też wiemy, ale takich jak Indie, Chiny, czy tam też zauważalny jest ten trend? Bo ja, reprezentując branżę, jaką reprezentuję, słyszę wszędzie i chyba też to wszyscy słyszymy, że ta Unia Europejska nam wymusza ten zielony ład, te ekologiczne rozwiązania, a zasypią nas gospodarki, które się tym nie przejmują. Chciałem zapytać, czy to jest prawdziwe postrzeganie świata, czy jest trochę inaczej? Czy w tych rynkach azjatyckich też się tym przejmują, czy się w ogóle nie przejmują się tym?
Dzień dobry, Wojciech Wiejacki. Dziękuję za to pytanie, a też chciałem podziękować za tą odpowiedź, bo to jest bardzo dużo tematów, które sam chciałem rozwinąć. Tam sama kwestia zerwania łańcuchów dostaw to jest istotna, bardzo istotny element. Natomiast to pokazuje, że w procesie